Siema, było wszystko w porządku i jest dalej. Wciąż oglądam ten kabaret, stojąc pośrodku lalek. Zdalnie sterowane kukły, monkey see i monkey do. Jak te tresowane kurwy, zapłać im co chcesz, rób. Własne zdanie piętnowane i niechciane na salonach. Nie masz nic do powiedzenia, to pięknie ubierz słowa. Zbierzesz oklaski, pewnie kukły chętnie przytakują. Obojętne co czują i tak tu brednie są górą. Wszyscy ledwo żywi, a chcą iść do celu po trupach. Życie to dziwka, a co drugi tu daje się ruchać i jeszcze płaci. Haj, za to sadomaso trzyma fason, a krwawiący odbyt pociera kasą. Masz tyle, co ukradłeś, oddawaj co zarobisz. Cięte drzewa na banknoty, a tobie kłody pod nogi. Skacz, kiedy każą ci to rozkazy od góry. Masz czas i tak nie dożyjesz do emerytury. Musisz myśleć europejsko, ty zaściankowy chuju. Zrobisz dziecko, pieprz to sprzedasz je lub lekarze usuną. A tutaj konsekwencji nie ma, nie było, nie będzie. Klepią to w tewi zawzięcie, będą ci patrzeć na ręce. Byś żył jak trzeba, jak wypada, nie jak chcesz. Znów bredni rzeka na ciebie spada jak deszcz. Życiowe rady daje tu feministyczna szmata. Córkę karmiła łyżką, którą wyskrobała jej brata. Teraz walczy o swoje przywileje, parytety. Aż się czasem chce zapomnieć, że się nie pije kobiety. Córka nastoletnia, kurwa, postrach osiedli. Ciągnie tyle chuj, że już zapomniała, że ma zęby. Powinna mieć ksywę GPS, jej największy atut. Biorąc do pyska, rozpoznaje ulicę po smaku. Dziś akcja ta sama, najebana na kolana klęka. Życie słodkie jak bita śmietana na kolana księdza. Wychowana na bredniach i błędach rodziców, bo usłyszała w mediach wszystko, co wie o życiu. Nazywanie rzeczy po imieniu jest niepoprawne. Dalej, najdalej, musisz sięgać po prawdę. Ta boję się, co zobaczę za parę lat. Dzieci z dwoma tatusiami, z których żaden nie ma jaj. Szkoła bezstresowa, pewnie 5 miesięcy wakacji, a zamiast matematyki tajniki depilacji. Są tak postępowi, wybiję im postęp z głowy. Ich marsz pokojowy zamienię w pogrzebowy. A te święte krowy z uśmiechem na twarzy witam w rzeźni i ścięte głowy jako ozdoby w mojej kolekcji. I pamiętaj, musisz wyglądać jak jebana ciota. Słyszysz te jęki rozpaczy, to właśnie krzyczy moda. Wygoda to iść za stadem i nie zbaczać drogi. Żeby się dopasować, musisz spełnić wymogi. Ludzie są bezwartościowi, a ich słowa bez znaczenia. Pewnie się nienawidzisz, słuchając ich pierdolenia. Nie zmieni świata i nie zmieni siebie, nawet chuj z tym. Jebie mnie, że mnie nie rozumiesz, typie, jestem trudny. Jestem Polakiem, kurwa, nie obywatelem świata. Piję, gdy się śmieję i kiedy chce mi się płakać. Jestem dumny i mi kurwy nie zabiorą tej godności. Aż do trumny będę czujny, trzymam pięści w gotowości. I co, skurwysynu, spróbuj zabronić mi być takim, jaki jestem. Śmiało, kurwa, powiedz, jak mam żyć. Przecież jestem głupi, sam nie wiem, co dla mnie dobre. Dziękując za twoje złote rady, napluję ci w mordę. Czuję odrazę, a zarazem nie chcę zostać sam. Ale chuja kładę na cały wasz nowoczesny świat.
Ba, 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 ba.